Drugi mecz reprezentacji Polski w Pesaro, drugie zwycięstwo, dziś z Włochami, no bardziej gładko niż wczoraj. Ten mecz nie był taki zacięty właściwie poza ostatnim setem, prawda?
Nie, nie był może zacięty, ale walka była na boisku, czy to z naszej strony, czy z Włochów, ale zagrywka, oni bardzo ryzykowali. Gdy im weszło, to tego seta wygrali, ale przez cały mecz ciężko utrzymać taką zagrywkę i my na pewno to przy, przyjęcie przytrzymaliśmy i potem się już grało dobrze.
Od drugiego seta, właściwie drugiego i trzeciego graliście kapitalnie, widać to po statystykach, ale z kolei w czwartym zimnej krwi nie brakło w końcówce.
No nie, nie brakło, bo wygraliśmy, więc zimna krew gdzieś tam, gdzieś tam płynie w nas. Ale słabo zaczęliśmy tego seta po prostu i myślę, że to trochę nerwowość e, się wkradła, bo tak kontrolowaliśmy e, od drugiego seta już ten mecz i niepotrzebnie tak e, nerwowo zaczęliśmy od kilku błędów niepotrzebnych, ale dobrze, że potem wróciliśmy na dobry rytm grania i, i to jest najważniejsze.
Fabian, zakończycie ten turniej jutro meczem z Iranem. Kapitalnie byłoby pojechać do Bułgarii z trzema zwycięstwami. To by stawiało was w świetnej sytuacji.
No, oczywiście, że tak, ale to nie będzie łatwe. Iran jest e, bardzo dobrym zespołem i musimy się jutro przygotować na, na, na wojnę, bo wiemy, że Iran zawsze, zawsze gra do końca, ale my musimy się skupić na sobie i to jest na najważniejsze. Byłoby super pojechać do, do Bułgarii z e, trójką z przodu. Dziękuję bardzo.